Rozrywki umysłowe, czyli słowem w głowę. Tylko mała chwilka, od babci słów kilka.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. To już niestety nasze ostatnie spotkanie w ramach rozrywek umysłowych. Dziwnie się czuję, kiedy mówię te słowa. Przez te miesiące przywykłam do pracy nad odcinkami. Cieszyłam się na spotkania, chociaż na początku bardzo się ich bałam. Miałam straszliwą tremę. No w końcu mam swoje lata, prawda? Muszę się przyznać, że jestem już po 60. Ale okazało się, że całkiem dobrze chyba dałam sobie radę. Bardzo swobodnie rozmawiało mi się z naszymi gośćmi. I chociaż celem tych programów było zachęcenie do tworzenia, do używania swojego mózgu, żeby tworzyć i rozwiązywać zagadki językowe, to myślę, że został zrealizowany jeszcze inny cel. Przynajmniej w moim przypadku. Gdy sobie przypomnę pierwszy odcinek i nie tylko tremę, nawet moje ubranie. Byłam, nie wiem czy pamiętacie, w takiej sukience z kołnierzykiem w kwiatki. W takiej babcinej typowo. I chyba tak właśnie się czułam. Teraz chodzę w ogrodniczkach. I chyba bardziej mi odpowiada ten styl. Czuję się młodziej, mam więcej energii. A przede wszystkim chyba straciłam jakieś takie poczucie nieśmiałości jako babcia. No bo wcześniej myślałam, co ja mogę. Jestem babcią, emerytką, no to mogę chodzić na spacery, zajmować się wnukami. Nie jest to już czas na jakiekolwiek zmiany. Okazało się, że właśnie jest. A ludzie, których spotkałam, udowodnili mi, że można przez całe życie być twórczym i zaangażowanym, co bardzo poprawia humor. Zresztą wydaje mi się, że dzięki tym spotkaniom też nabrałam większej życzliwości do ludzi. Częściej się uśmiecham, chyba odważniej też zagaduję różne nieznajome osoby. W końcu naszych gości też nie znałam wcześniej.
To bardzo ważne, żeby mieć wokół siebie osoby, które nas inspirują. Człowiek naprawdę młodnieje od wewnątrz i zaczyna wierzyć w siebie. <laughs> Nagle się okazuje, że ja też mogę mieć ciekawe pomysły. I bardzo miło mi było, kiedy jedna osoba poprosiła mnie nawet o autograf i poprosiła, żeby babcia Teodozja podpisała się na kartce. To jest naprawdę przyjemne. Może nie tyle sława, ale to, że ktoś nas rozpoznaje i też to, że możemy innym dawać z siebie to, co najlepsze. Zawsze myślałam, że chciałabym być taką właśnie pogodną osobą, bez względu na to, ile mam lat. Nie chciałam być jakąś zgryźliwą staruszką, zarozumiałą. Ale trochę brakowało mi też odwagi wobec ludzi. To, że spotkałam tyle ciekawych osób dzięki programowi i że dałam sobie radę z tymi rozmowami, że pokonałam tremę, że wymyślałam pytania, ale też przede wszystkim, że spotkałam się z taką ogromną życzliwością innych ludzi. Udowodniło mi to, że tak naprawdę ograniczenia są w nas samych i my sami możemy je pokonać. Ja się zmieniłam. Mam nadzieję, że nasze spotkania też Wam pomogły się trochę zmienić. Oczywiście na korzyść. To nie znaczy, że teraz wszyscy mają chodzić w ogrodniczkach. Ale ja swoje bardzo lubię. I moje wnuki też mnie pochwaliły, że fajnie się teraz ubieram. I że teraz można iść ze mną nawet na zakupy do sklepów odzieżowych. Zresztą, no w tej chwili siedzę w kapciach, ale mam też trampki. Dzisiejszy program, który teraz nastąpi, będzie troszeczkę inny niż wszystkie pozostałe. Nie będę go prowadzić. Przynajmniej tak nie będę go prowadzić fizycznie. Ale w pewnym sensie będę z wami duchem.
A jak to się stanie? To już sami zobaczycie. A ja mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. Może przed ekranem, może na ulicy. Dlatego pożegnam się w taki sposób, jakbyśmy mieli się niedługo przywitać. Do zobaczenia.
Spotkanie 15. Podsumowanie na pożegnanie.
Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry, pani Teodozjo.
Czy pan się trochę nie dziwi, że inaczej wyglądam?
Pani Teodozjo, wcale się nie dziwię, <laughs> bo rozmawiając z panią widziałem panią Beatę Podgórską, bo pani Beata Podgórska animowała, czyli ty.
Bo.
Ja chcę państwu przedstawić, to jest pani Beata Podgórska, pomysłodawczyni cyklu Rozrywki umysłowe, czyli słowem w głowę. Ten cykl kończymy tym spotkaniem i ja byłem zapraszany i było mi bardzo miło przez panią Beatę, a tym razem wystąpię w roli pytającego, czyli w roli dziennikarza, który przeprowadza wywiad z panią Beatą Podgórską. Będziemy na ty, no bo znamy się, możemy mówić na ty.
No dla mnie też to jest taka nowa sytuacja, bo do tej pory jednak ukrywałam się za pacynką i nie zastanawiałam się nad tym, ani jak wyglądam, ani jakie miny robię, a teraz już no, znacznie trudniej jest występować tak bezpośrednio przed kamerą.
No to teraz możesz rozumieć mój stres, kiedy byłem zapraszany, siadałem w fotelu i zastanawiałem się, czy ja to robię dobrze miny, czy nie, czy na przykład jakiś zest zbieżny mi nie wychodzi.
No właśnie, a ja raczej zastanawiałam się, jak rozmawiać i jak pytania zadawać. A dzisiaj sama będę odpowiadać na pytania.
Tak. Jesteś pomysłodawczynią tego cyklu warsztatów, warsztaty online, prawda? Te, które były przeprowadzane za pomocą YouTube'a i można było na portalu Biblioteki na Targówku też oglądać i można cały czas oglądać. Ale wiem, że jesteś nie tylko pomysłodawczynią, ale i reżyserką. Może bardzo cię proszę, powiedz sama, w jakich rolach wystąpiłaś?
Myślę, że łatwiej jest powiedzieć, w jakich nie wystąpiłam. Na pewno nie mogłam być swoim własnym gościem i tę <laughs> rolę powierzyłam innym osobom. Między innymi też ty występowałeś wielokrotnie Jako szaradzista i osoba, która się...
Czy ja zająłem pierwsze miejsce, byłem najczęstszym gościem?
Tak, no oczywiście.
Bardzo mi miło.
No, masz największe doświadczenie właśnie w układaniu różnych łamigłówek językowych i tak jakby produktem wyjściowym jednak są twoje teksty i twoje pomysły zabaw językowych i jako twórca myślę, że masz najwięcej do powiedzenia i najwięcej do zachęcenia tych, którzy nas oglądają.
Ja przyznam się, że bardzo ucieszyłem się z twojego zaproszenia i kiedy się okazało, że nie w jednym, nie w dwóch mogę wystąpić odcinkach, to tym bardziej rosłem w dumę.
A ja nawet nie liczyłam w ilu odcinkach, bo to też się ciągle zmieniało w trakcie.
W sumie było 14 odcinków.
Tak jak mówisz, ja jestem pomysłodawczynią, układałam scenariusze do tych spotkań, zajmowałam się nagrywaniem, zajmowałam się później montażem, grafiką też do tych filmików.
Tak.
A więc wykonywałam przy tych filmikach taką pracę, którą wykonuję na co dzień, tak, dosyć spory zespół.
Zespół cały. Czyli jesteś człowiek orkiestra.
No, pewnie można tak powiedzieć, czasami brakowało mi sił na te wszystkie role i czasami wydawało mi się, że to jest za dużo, ale jakoś sobie poradziłam z tym.
Mhm. Czy to było wyzwanie?
Ogromne wyzwanie, bo tym bardziej, że ja zaczynałam, wiele rzeczy było dla mnie nowych przy tych filmach i przy tych filmach, które robiłam wcześniej. Ale też myślę, że może nie wpadłam w rutynę, ale jednak wiele rzeczy stało się dla mnie oczywistych. Między innymi takie filmowe patrzenie, patrzenie w kadr, sprawdzanie, tak jak mówiłeś o tych minach, może nad swoimi własnymi nie jest mi łatwo panować, ale już cudze miny już łatwo mi ocenić i jak światło ustawić i różne inne parametry dotyczące filmu.
Mhm. Mhm.
I takie troszeczkę, no już mi się chyba narodziło myślenie filmowe dzięki tym realizacjom.
Mhm. Mhm. A pytanie mam teraz kolejne. Skąd się wziął pomysł tego serialu właściwie? I skąd się wziął pomysł, żeby takim głównym odbiorcą i adresatem tych warsztatów, żeby byli seniorzy?
Pomysł się narodził przy okazji Tej naszej wspólnej realizacji, jaką było układanie opowiadań dla seniorów, to z zeszłego roku.
Czyli to było dla ciebie inspiracją. Tak, to jest ta płytka Kolenda Legionowo w interpretacji wspaniałego aktora Jarosława Boberka.
I pomyślałam wtedy właśnie, kiedy ukazały się te opowiadania, kiedy można było ich wysłuchać, pomyślałam, że seniorzy są takim bardzo ciekawym odbiorcą, takim niejednorodnym. Do dzisiaj większość realizacji, które robiłam, dotyczyła dzieci, a wcale myślę, że to nie jest tak, że traktuję seniorów jak dzieci, ale pomyślałam sobie, że to są osoby, które mają trochę więcej czasu na to, nie są takie aż bardzo obciążone tym zawodowymi obowiązkami, na to, żeby w domu zająć się twórczością. No bo właściwie tutaj
Tak, to była taki myśl, leitmotiv, myśl przewodnia chyba tego w twoim zamyśle, prawda?
tak, bo właśnie oprócz tego, żeby określić tego odbiorcę i żeby uczynić odbiorcą osoby właśnie starsze, które już są w wieku emerytalnym, mają trochę więcej czasu,
Zgadłem? Mhm.
to jedno, a drugie, żeby właśnie zachęcić do takich łamigłówek umysłowych. I zwykle tak się robi, że zachęca się do rozwiązywania. Ale ja pomyślałam, że dobrze by było zaproponować układanie. I w naszej książce Bajki Pana Anagrama
Tak.
umieściliśmy definicję właśnie takich różnych łamigłówek, bo ta książka też nie jest zwykłą książką, bo oprócz tego, że zawiera bajki, tak, bajki wierszowane, to te bajki są jednocześnie zagadkami.
Bajki zagadkowe trochę. To ja może coś dodam, one są skierowane oczywiście jak to bajki dla dzieci, ale też dla dorosłych i też dla babci, dziadków. Takie wspólne czytanie tych bajek było naszym wspólnym zamysłem, bo jesteśmy oboje autorami ich.
I ja też czytając wielokrotnie i z tego co wiem, osoby, które już miały okazję zapoznać się z tą książką, mówią, że to jest książka właśnie wielopokoleniowa, że to są teksty z jednej strony interesujące dla dzieci, a z drugiej strony takie filozoficzne.
Zgodzisz się, że trudno się pisze takie bajki, prawda? Bo to...
A to chyba samo wychodzi, to jest kwestia no, niezaprzeczalnie twojego talentu, kwestia tutaj pomysłów.
<laughs> Tak?
No ja tutaj ona myślę, że o wiele...
Bez twojego udziału one by nie były takie.
To bardzo dziękuję za uznanie.
To może zaprezentuj okładkę, bo na okładce jest To jest ilustracja do jednej z bajek, gdzie kurki, ptaki rozmawiają o tym, że warto, żeby królem wśród ptaków niekoniecznie był orzeł, tylko taki najmądrzejszy z ptaków. I wybrały kruka. O tym jest bajka.
Białego kruka, prawda? I tu jest właśnie też ta zabawa słowem, że nie tylko tu się pojawiają anagramy, homonimy.
Białego kruka. Tak. No właśnie, bardzo, bardzo ciekawy temat poruszyłaś, bo to ta zabawa słowem, która i występuje tutaj w tych zadaniach, które powybierałaś mnóstwo różnych i homonimy, i kalambury, i anagramy, prawda? Ja się przygotowywałem do tego.
No ja też.
<laughs> I pamiętam, że wtedy przygotowując program mówiłaś, to jest naprawdę świetna zabawa słowem i sama też, o ile wiem, próbujesz też układać, do czego warto chyba namówić widzów, prawda?
No oczywiście, no myślę, że po to ten program powstał, żeby namówić ludzi do rozrywek intelektualnych, żeby namówić do twórczego spędzania czasu i żeby po prostu też w jakiś sposób zachęcić, żeby uwierzyć w siebie.
Tak.
Dla mnie taki ważny był ten ostatni odcinek o życzeniach, bo tam rozmawialiśmy, prawda, o tym, jakie to jest ważne, żeby sobie umieć życzyć.
Tak. Niedawny. Mhm.
I myślę, że to on był takim pewnym, dla mnie też takim pewnym przesłaniem, też takim podsumowaniem tego, o czym mówiliśmy wcześniej.
Mhm. Przepraszam, bo przerwałem ci.
O tym, o czym mówiliśmy właśnie wcześniej, że ludzie mogą nie tylko rozwiązywać, ludzie też powinni tworzyć, prawda, dzielić się z innymi.
Układać. Właśnie. Przy tej okazji chciałbym zwrócić się do szanownych Państwa, że jeżeli podczas oglądania naszych odcinków, do czego namawialiśmy, prawda, powstał w waszych głowach pomysł na kalambur, na anagram, na homonim, na taką ciekawą małą miniaturkę literacką, to proszę je przysłać na adres Biblioteki na Targówku. Ona ma swój Facebook też i można, i obiecała mi pani dyrektor, pani Danuta Jankowska, że będą te najciekawsze zadania autorskie publikowane. Czyli będą autorzy mieli satysfakcję.
Tak, co jest bardzo ważne. Myślę, że w życiu często satysfakcja jest najlepszą nagrodą, pochwalić się.
Oczywiście. Ale wspominałaś o tym, jak powstał ten pomysł, że inspiracją to były te twoje opowiadania do tego, na płytę przeznaczone, prawda? I Zdaje się, że bardzo ważna była rozmowa w bibliotece na Targówku, prawda, na temat zrealizowania takich warsztatów.
Tak, i ja myślę, że tutaj też chciałabym bardzo podziękować i podkreślić rolę pani Danuty Jankowskiej, bo ona ma coś takiego w sobie, co inspiruje, co dodaje odwagi. Niełatwo podejmować nowe wyzwania. Też jestem dojrzałą osobą i myślę, że ludziom w wieku 20-30 lat o wiele łatwiej jest wydeptywać nowe ścieżki.
Mhm.
Ja natomiast nie mam aż tak ogromnej wiary w siebie i pokonywanie tych trudności, które rodziły się po drodze, też było dla mnie sporym wyzwaniem, ale często myślałam właśnie o pani Jankowskiej, że ona jednak dużą taką wiarę ma w moje umiejętności.
Tak, to prawda, to wiem, potwierdzam, tak.
Często myślałam, że niezasłużenie, ale to mnie bardzo, wydaje, nie tylko inspirowało, ale też dodawało sił przede wszystkim.
I usiadłaś nad projektem, nad propozycją projektu, który został napisany przez bibliotece i posłany do, to był konkursowy projekt, prawda? O ile wiem, tak?
Tak, to ministerstwo.
Posłany do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i no wiadomo, że te szanse zawsze tak sobie, można sobie trzymać kciuki, ale co któryś dostaje finansowanie, a jednak większą część tego całego przedsięwzięcia sfinansowało Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Mhm. No i nie bardzo wierzyłam w to, że to zostanie zauważone. No dla mnie to było też, no wiadomo, że człowiek projekty wymyśla, składa i gdzieś tam po cichu liczy na to, ale zawsze to jest zaskoczenie, że ktoś docenił, zauważył.
Tak, tak. Wspomniałaś o swojej pracy z dziećmi, o warsztatach z dziećmi, wiem, że był też cykl warsztatów dla dzieci, też przedstawiony przez Bibliotekę na Targówku i właśnie stąd, bo to taka kolej rzeczy, prawda? Stąd pomyślałaś sobie, że będziesz animować i zaprosisz babcię Teodozję
Tak, bo pacynki w ogóle są moją ogromną pasją i ja wciskam je gdzie mogę.
do programu. Wiem, tak.
I pomyślałam sobie, że takie prowadzenie wywiadów, takie zwyczajne, gdzie siadają osoby naprzeciwko siebie i rozmawiają nawet na ciekawe tematy, ale tak brakowało mi tego bajkowego elementu. Zawsze mi brakuje.
Tak, i to już jest element taki, ja wyczuwałem to będąc twoim gościem, to jest element takiej zabawy od razu, taka konwencja takiego trochę przymrużonego oka, no bo rozmawiam z pacynką, ciebie widzę za pacynką <laughs> i jakby rozmawiam z tobą, a ja zresztą Zdaje się, że trudno było cię mnie przekonać do tego, <laughs> żebym tak rozmawiał z pacynką, ale dałem się przekonać. A także załoga biblioteki na Targówku, no na początku nie była bardzo za tym pomysłem, bo to był nasz taki, to był twój innowacyjny pomysł, ale szybko się przekonali.
Tak, bo też istniała taka obawa, że to, że odbiorcą jest senior, że seniorzy będą to oglądać, że to będzie zbyt mało poważne, jeśli wystąpi pacynka. Ale myślę, że bardzo szybko, no właśnie, można oglądać razem, ale sama Teodozja też jest seniorką i myślę, że mogła sama występować jako seniorka i mogła mieć dystans do siebie.
Ale seniorów rozbrajają wnuki, a to taka była... <laughs> Bo to można z wnukami, no. No. Beato, bo tak, ty dawno, dawno połknęłaś bakcyla pacynkowego, bo wiem o tym przecież i jesteś tym, te pacynki są dla ciebie takim drugim życiem. No. Ten świat, który z nimi tworzysz, spektakle piszesz, scenariusze spektakli teatralnych. A co z bakcylem filmowym? Połknęłaś go ciut nieco, czy jak? No bo ty pracowałaś przy filmie, no mnóstwo godzin spędziłaś. Powiedziałaś, że no przecież wiem, że filmowałaś i scenariusz, i montaż, i napisy, wszystko, właściwie od początku do końca. Jako ten człowiek orkiestra. <laughs>
Nie wiem, czy połknęłam bakcyla filmowego, ale na pewno zaczęłam bardziej doceniać tę formę przekazu, zwłaszcza że z powodu takich warunków, jakie tutaj mieliśmy w kraju i na świecie, z powodu pandemii, trudno było przez innymi formami, trudno było w ogóle zaistnieć. Nie można było się z ludźmi spotkać i film był jedyną właściwie formą, żeby do ludzi przemówić.
Tak, tak, tak. Tak, no bo YouTube otwiera drogę do przedstawienia to szerokiemu odbiorcy, jak to mówią, prawda?
I myślę, że to też takie zmienia nasze myślenie, nas ludzi. Wydaje się nam, że już jesteśmy tak przekonani do pewnych racji w swoim życiu, że ich nic nie zmieni, ale się okazuje, że to weryfikuje i ja też się musiałam do filmu przekonać i go polubiłam i te godziny pracy to były godziny bardzo twórcze.
To prawda. Czyli ja rozumiem, że to, co teraz mówisz, to jest też taka forma przekazu dla naszych widzów, tak? Czy coś jeszcze byś chciała widzom przekazać?
I ja w ogóle mam takie, chciałam powiedzieć, że mam pewne plany też związane z książką Bajki Pana Anagrama.
Bo
Mam taki pomysł, żeby Ilustrować poszczególne bajki. Uważam, że są tak wartościowe teksty, że chciałabym dalej je promować. I chciałabym ilustrować te teksty za pomocą pacynek. Chciałabym nagrać kilka...
Czyli inscenizację, tak rozumiem, takie małe.
Tak, chciałabym nagrać kilka filmików z udziałem pacynek, które mam, które po prostu przedstawią treść tych bajek.
Mhm.
Może na początku moje ulubione, a później, jeżeli się rozwinę, jeżeli będzie dobry odbiór, to myślę, że kolejne.
To też jest... Tak. A to jest piękny melanż, połączenie tych dwóch bakcyli. Bakcyl, którym dawno się zaraziłaś, czyli pacynki, i bakcyl filmowy. Będziesz pracowała z pacynkami, filmując je i animując.
No mam nadzieję, że samo zaparcia i siły mi wystarczy do tego, żeby zrealizować ten projekt. No po coś te pacynki są i są dla mnie ważne i myślę, że dopóki mam pomysły i mam siły, że będziemy współpracować i ja, i pacynki. I myślę, że uda mi się jeszcze oprócz ciebie zaangażować inne osoby do współpracy.
Ja bardzo chętnie zawsze, oczywiście.
Też program mi pozwolił na poznanie osób, między innymi też poznałam wspaniałą lalkarkę, panią Anię Bogusz.
Mhm.
I mieszkamy niedaleko siebie, możemy się spotykać, rozwijamy się. I po prostu no, mam nadzieję, że nie tylko my będziemy tymi animatorami. Zresztą ty też się wyrobiłeś przy pracy i świetnie podkładasz <laughs> głos.
Tak. Bardzo dziękuję za tę pochwałę. Beato, chcę Ci podziękować za interesującą rozmowę, jak Ty to mówisz. <laughs>
Dziękuję bardzo.
I naszych widzów zaprosić na, znaczy właściwie do takich prób realizacji, które będą wyzwaniami, bo to było wyzwanie też dla Ciebie, no i dla mnie.
Tak, i na koniec chciałabym powiedzieć, że wszystkim Państwu, że nie ma takiego wieku, który by nas ograniczał, że w każdym wieku możemy być twórczy i po prostu ogranicza nas jedynie, chyba tylko my sami potrafimy się ograniczać.
Tak. Zgadzam się. Nie ograniczajmy się i realizujmy
No i myślę, że tutaj też tym takim akcentem bardzo pozytywnym, pogodnym, także
pogodnym i pozytywnym. Dziękuję Ci za spotkanie, za rozmowę. Dziękujemy Państwu i do zobaczenia. Oby.
do zobaczenia.